Witam Was serdecznie. Chciałabym, abyście podczas dzisiejszej prezentacji poznali nową jednostkę czasu – minutę. Na początku przypomnijcie sobie kilka informacji na temat zegarów. Poznaliście już pojęcie doba i wiecie, że doba ma dwadzieścia cztery godziny. Potraficie również odczytywać i zapisywać godziny wskazane na zegarze, zarówno te poranne, popołudniowe i wieczorne. Oto kilka przykładów dla przypomnienia. Godzina piąta po południu to godzina siedemnasta. Godzina dziewiąta wieczorem to godzina dwudziesta pierwsza, a godzina jedenasta w nocy to godzina dwudziesta trzecia. Spójrzcie na zegary i spróbujcie powiedzieć, którą godzinę wskazuje. Zwróćcie uwagę na informację umieszczoną w nawiasie. Czy będzie to godzina poranna, popołudniowa czy wieczorna? Zaczynamy! Która to godzina? To jest godzina siódma. Którą godzinę wskazuje ten zegar? To jest godzina dziewiąta. Która to godzina? To jest godzina szesnasta. Która godzina przedstawiona jest na tym zegarze? To jest godzina dwudziesta druga. Wróćmy teraz do głównego tematu prezentacji. Spójrzcie, na tarczy zegarowej są dwie wskazówki. Ta krótsza pokazuje godzinę i ta dłuższa pokazująca minuty.
Dla wskazówki godzinowej tak naprawdę znaczenie mają tylko te większe oznaczenia na tarczy zegara. Na tym zegarze akurat są to te dłuższe, pogrubione kreseczki. Minuty są zdecydowanie krótsze od godzin i najczęściej na zegarach znaczki minutowe są mniejsze od oznaczeń godzinowych. Na tym zegarze są to te mniejsze kreseczki. Zapamiętajcie, że minuta upływa, jeżeli długa wskazówka zegara przesunie się od jednego znaczka do drugiego. Jedną minutę oznaczamy skrótem jeden min. Godzinę, którą wskazuje ten zegar, możemy zapisać na dwa sposoby. Możemy napisać, że jest to godzina dziesiąta zero jeden, jeżeli jest rano, lub godzina dwudziesta druga zero jeden, jeżeli jest to wieczorem. Spójrzcie teraz na tą ilustrację. Spróbujemy policzyć, ile minut jest w godzinie. Liczenie minut zaczynamy od pozycji, w której długa wskazówka ustawiona jest pionowo do góry. Kiedy wskazówka ustawiona jest pionowo do góry, jest to godzina zero. Musimy pamiętać, że wskazówki przesuwają się w prawo. Jeżeli wskazówka z godziny zero przesunie się do pierwszej małej kreseczki, upływa jedna minuta. Jeżeli przesunie się do drugiej małej kreseczki, upłyną dwie minuty. Do trzeciej małej kreseczki upłyną trzy minuty, do czwartej małej kreseczki upłyną cztery minuty, a do piątej kreseczki upłynie pięć minut.
Czyli znajduje się pomiędzy godziną dziesiątą a jedenastą. Dlatego wiemy, że minęła już godzina dziesiąta, ale jeszcze nie było godziny jedenastej. Od tego, gdzie znajduje się długa wskazówka, będzie zależało, ile minut upłynęło po godzinie dziesiątej. Jeżeli długa wskazówka znalazłaby się w tym miejscu, to oznaczałoby, że upłynęło pięć minut, czyli jest godzina dziesiąta zero pięć. Jeżeli długa wskazówka będzie w tym miejscu, to będzie to godzina dziesiąta dziesięć, czyli dziesięć minut po dziesiątej. I pewnie już zauważyliście, jaki schemat się tu powtarza. Oznaczenie minut zaczynamy od zera, o pełnej godzinie, na samej górze. Potem mija pięć minut, dziesięć minut, piętnaście minut, dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć minut, trzydzieści minut, trzydzieści pięć minut, czterdzieści minut, czterdzieści pięć minut, pięćdziesiąt minut, pięćdziesiąt pięć minut i sześćdziesiąt minut. Wtedy wskazówka wraca znowu na, do pozycji pionowej. Zapamiętajcie, że jedna godzina to sześćdziesiąt minut. Spróbujcie zastanowić się jeszcze raz, którą godzinę wskazuje zegar. Są dwie poprawne odpowiedzi. Ten zegar może wskazywać godzinę dziesiątą siedemnaście, jeżeli będzie to rano, lub godzinę dwudziestą drugą siedemnaście, jeżeli będzie to wieczorem. Spójrzcie, jak można to policzyć. Krótka wskazówka, czyli wskazówka godzinowa, Znajduje się między godziną dziesiątą a jedenastą, czyli wiemy, że godzina dziesiąta już minęła. Dlatego zapisujemy dziesięć, wpisujemy kropkę i liczymy, ile minut jest już po godzinie dziesiątej. Pamiętamy, że minuty zaczynamy liczyć od momentu, kiedy wskazówka znalazła się w pozycji pionowej. Od tego momentu do tego minęło pięć minut. Potem minęło kolejne pięć minut i kolejne pięć minut. Od tej pogrubionej kreseczki minęły jeszcze dwie minuty, więc możemy sobie policzyć w ten sposób. pięć minut, dodać pięć minut, dodać pięć minut, to się równa piętnaście minut i dodać jeszcze dwie minuty, to się równa siedemnaście minut. Więc wpisujemy siedemnaście. I mamy godzinę dziesiątą siedemnaście. Teraz spróbujcie sami odczytać, którą godzinę wskazuje zegar. Która to godzina? Jeżeli jest rano, będzie to godzina siódma dwadzieścia dwie. Jeżeli to wieczór, to będzie godzina dziewiętnasta dwadzieścia dwie. Którą godzinę wskazuje ten zegar? Możemy powiedzieć, że jest to godzina trzynasta trzydzieści osiem po południu lub pierwsza trzydzieści osiem w nocy. Mam nadzieję, że bez trudu poradziliście sobie z rozwiązaniem tych zadań.
Pamiętajcie, że jeżeli czegoś nie zrozumieliście, zawsze możecie wrócić do któregoś z momentu prezentacji i przeanalizować przykłady jeszcze raz. Możesz również skorzystać z wiadomości zamieszczonych w podręczniku na stronie szóstej i siódmej. Powodzenia!